Szanowni Państwo, w obliczu kryzysu wirusowego pragnę podzielić się z Państwem kilkoma uwagami. Otóż chciałem podkreślić zasadniczo, że za gospodarkę i za funkcjonowanie sytuacji kryzysowej odpowiada starosta opatowski nasz. Pomieszczenia do kwarantanny znajdują się w budynku Zespołu Szkół Zawodowych w Opatowie. W gminie Ożarów do dnia dzisiejszego nie mamy żadnego ogniska choroby koronawirusa, co nie znaczy, że nie powinniśmy się być bezpieczni, powinniśmy się przede wszystkim wystrzegać kontaktów między osobami niewiadomego pochodzenia, a ponadto musimy zadbać również o bezpieczeństwo poprzez założenie rękawic i założenie mas- maseczki. Prosimy również, aby dzieci nie spacerowały po mieście czy też po gminie bez opieki, bowiem często mogą nawiązywać kontakty z osobami obcymi, które mogą być zarażone koronawirusem. Proszę Państwa, dla wszystkich, o, wszystkie osoby yy, otrzymują wsparcie w postaci dostaw żywności. To są osoby, które są objęte opieką Ośrodka Pomocy Społecznej. W sytuacji, kiedy któraś z rodzin, czy też osoba samotna nie ma możliwości wykonania zakupów, proszę o telefon do Ośrodka Pomocy Społecznej. Zakupy i dostarczanie żywności może zgodnie z rozporządzeniem wojewody dokonywać wojsko, policja, Straż Miejska oraz studenci Akademii Medycznej i Akademii Technicznej, którzy uczestniczą w dostawach naszej żywności. Osoby objęte opieką ze strony Ośrodka Pomocy Społecznej otrzymały zaopatrzenie na święta. W dniu wczorajszym było to siedem ton żywności, dziś pięć ton żywności zostało rozwiezionych do osób potrzebujących. Są to osoby o niskich dochodach. Jeśli ktoś, jeśli któregoś z naszych mieszkańców przekraczają dochody kwoty minimalnej, a pragnąłby, by uzupełniono jego zakupy, proszę o, opiek- o telefon do Ośrodka Pomocy Społecznej, który po prostu pozwoli sobie na to, żeby w jakiś sposób dowieźć, dostarczyć żywność danej osobie. Chciałem powiedzieć również, że osoby z klubu seniora mają kontakt z kierownictwem i z domem seniora. Jeżeli istnieje wśród tej grupy społecznej potrzeba dokonywania zakupów, to bardzo prosimy o kontakt z klubem seniora.
Panie z klubu seniora postarają się również w oparciu o służby te, które powiedziałem, czyli wojsko, policja, Straż Miejska i studenci Akademii Medycznej i Akademii, Wojskowej Akademii Technicznej, którzy stacjonują w Sandomierzu, ale codziennie dojeżdżają i dowożą żywność do osób potrzebujących. Chciałem powiedzieć również, że w, w budynku Ośrodka Pomocy Społecznej są stałe dyżury psychologa i stałe dyżury mm, prawnika. Jeśli Państwo będą wymagali takiej potrzeby, to bardzo proszę również o kontakt z tą placówką. Zdając sobie sytuację, że jest to trudny okres, chcielibyśmy zwrócić się również do przedsiębiorców i osób prowadzących działalność gospodarczą. Proszę się nie stresować. Są stosowne rozporządzenia rządowe, są również te rozporządzenia e, uzupełniane i w najbliższych dniach oczekujemy e, sprecyzowania poszczególnych rozporządzeń. My, samorząd, będziemy starali się wykonać pewne czynności tak, aby wesprzeć i pomóc państwu w likwidacji skutków tego kryzysu. I tak, propozycją samorządu jest, byśmy odstąpili od naliczenia podatku od środków nieruchomości dla firm prowadzących działalność gospodarczą w danej gminie na okres trzech miesięcy. Ponadto rezygnację z poboru czynszów od firm, które dzierżawią pawilony i obiekty od Urzędu Miasta i Gminy. Również chcemy zastosować ulgi w pobieraniu opłat od lokali, które są wykorzystywane na działalność gospodarczą. W zwolnieniu również chcemy wprowadzić opłat e, środków transportu dowożących dzieci do szkół, a także dowożących e, mieszkańców na trasach komunikacyjnych. Pragniemy również przesunąć termin opłat za użytkowanie wieczyste gruntu. <clears throat> Odstąpimy również od opłat za korzystanie z przystanków i dworców autobusowych. Zawieszamy również uregulowanie cen za odpady komunalne. Problem bardzo trudny, ale proszę Państwa, w tym roku zobowiązujemy się, że nie będą podniesione koszty za opłaty za śmieci. To jest y, znacząca kwota, niemniej jednak y, biorąc pod uwagę czas kryzysu i trudny okres dla państwa, gmina Ożarów odstąpi od podnoszenia opłat za śmieci w tym roku.
Rząd tworzy tarczę również, nie uwzględnił żadnych mm, ulg dla samorządów, które są też pracodawcami. Mamy tu na myśli nauczycieli, mamy na myśli przedszkolanki i przedszkol- nauczycieli przedszkoli, pracowników gospodarki komunalnej, pracowników y, biblioteki, pracowników Domu Kultury. Z niecierpliwością czekamy na stosowne rozporządzenie i myślę, że takie rozporządzenie w niedługim czasie wpłynie. Prosimy się nie stresować, szczególnie ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą. Prosimy o cierpliwie czekać na rozstrzygnięcia, bo wtedy czy też decyzją rządową, czy też uchwałą Rady Miejskiej, która Rada Miejska będzie starała się procedować w okresie poświątecznym, podejmiemy decyzję co do umorzeń bądź też ustawowych zwolnień przysługujących przedsiębiorcom prowadzącym działalność gospodarczą. Dziękuję bardzo.